Były obiadki, teraz będzie deserek. Razy dwa. Po taniości zrobimy, otwieramy nasze królestwo. Jeden deserek zrobimy na bazie śmietanki. Kiedyś był taki filmik u nas, ale niestety był w słabej jakości, więc nadrabiamy. A drugi zrobimy z twarogiem. Co użyjemy do tego dodatkowo? Cynamon, kakao, wanilinowy, bo niestety waniliowy się skończył, i odrobina skórki pomarańczy. Wrócimy do Was za chwilkę. No, zrobimy sobie najpierw magicznie serek. I mamy już zmasakrowany. Teraz przy pomocy taktycznej, wielkiej skrobaczki dodamy odrobinę prawdziwego cynamonu.
Mhm.
To jest z cyklu zestraj się, nie daj się. Się nazywa syzyfowa praca. A jak ładnie pachnie.
No, bardzo ładnie.
Wrócimy za chwilę. No. Taktycznie tu mam troszeczkę.
Ale się napracował biedny chłopak.
Teraz odrobina cukru wanilionowego. Wiem, jakiś dziwny wyraz mi wyszedł z tego. Dzisiaj zrobię to po chamsku. Stwierdziłem, że jednak to opierdzielę rękami.
Mm?
Żartuję. Teraz sypiemy na oko. I zobaczymy, czy tą łyżką da radę zrobić. Ja sobie pomogę w trochę inny sposób. Daj pauzę na chwilkę.
Pierwszy deserek mamy gotowy, drugi wykonamy przy Was. Tu jakbyście mieli problem z twarogiem, zawsze możecie dodać odrobinę mleka i wtedy do takiej konsystencji robicie. Możecie to dodać sobie do naleśników, placków, jakichś innych rzeczy. Możecie też sobie zjeść z bitą śmietaną, schłodzić, zrobi się z tego taki ala lód i sobie wtedy ciąć i jeść. Przechodzimy dalej. Już tutaj sobie użyjemy sproszkowanego. Tu dodamy sobie skórek pomarańczy. Wrócimy do Was, jak to już będzie wymieszane. To mamy dwa deserki gotowe. Jeden jest taki delikatny, też można sobie dać go do jakiegoś naleśnika, placka, na kromkę. Jakbyśmy to bardziej, jakby powiedzieć, umocnili kakałem, to już dajemy do spróbowania.
Mm.
Ale widzowie nie słyszą.
Mm. Dobre. <laughs>
<laughs> I tu mamy już wersję twarogową.
Mm. Bardzo dobre.
A teraz robimy combo break.
Mm.
Czy też tak można?
O.
Cyk, cyk, cyk.
Mm.
Jak oceniasz deserki?
Mm. Bardzo dobre, aczkolwiek ja wolę ten.
Tak?
Mhm.
Ten powinien być bardziej zagęszczony.
Mm.
Ale ktoś nie chciał kakao.
Ale to zależy.
Wesołych świąt Wam życzymy, zdrówka i cierpliwości w tej całej pandemii. Pozdrawiamy Was.